Dzień dobry wszystkim. Przyjechaliśmy tu tak, zdobyć trzy punkty, zagrać na zero z tyłu i udało się zdobyć trzy punkty i to rzutem na taśmę w bardzo dramatycznych okolicznościach i znaliśmy to doskonale, tylko odwrotnie, bo ten sezon graliśmy pierwszy raz u siebie z Pogonią, wygrywaliśmy dwa jeden, potem było dwa dwa w końcówce i w doliczonym czasie straciliśmy trzy punkty, jeden punkt można powiedzieć i, i bramkę i dzisiaj było odwrotnie. I dzisiaj niebiosa nam sprzyjały i życie nam oddało szybciutko, bo jeszcze w tym samym sezonie i z tym samym przeciwnikiem i, i z tego się cieszymy, bo e, chcieliśmy tu te trzy punkty zdobyć. Mówiliśmy sobie, po zmianie matrasa będziemy mieli przewagę wzrostu w drugiej połowie i stały fragment może nam dać zwycięstwo, a przynajmniej bramkę. I po stałym fragmencie była ręka jednego z zawodników gospodarzy i był rzut karny i dobrze, że Ivan wytrzymał ciśnienie i, i to spotkanie wygraliśmy. Tu się gra bardzo, bardzo trudno, bo drużyna gospodarzy jest bardzo dobrze zorganizowana, bardzo dobrą drużyną jest i cieszę się, że tu zdobyliśmy punkty i udanie zaczęliśmy rundę rewanżową, ale jeszcze mamy trzy mecze, mamy jakieś tam swoje problemy z treningami, personalne, ale musimy jak najwięcej tych punktów zdobyć, a ile nam się uda, to, to zobaczymy. Dziękuję.
Ja myślę, że wynik nie jest dobry pre nás oczywiście. Ten wstęp do meczu nie był, nie był dobry z naszej strony. Dostaliśmy rýchle bramku. Chýbalo nám takého, brakovalo nám takého pokoja v celej tej, že bardzo dużo piłek už na našej polówke sme postracali tam a to bylo dobre pre, <coughs> pre Podbeskidze, ktorí, ktorí hrajú bardzo dobre v defenzíve a čekajú na, na kontre. V druhej polke sme to trochu zmienili, nielen personálne, že prišiel Max Rogalski, ale aj organizáciu hry a myślę, że tá, tá druhá polka už bola v našej režii. V koncovke tam mal Dominik Kun sto percent dá na dva do jeden. Tešíme sa my takto, takto sa tešia Podbeskidze z tých troch punktov. Musíme dať hlavy do góry, ísť, ísť ďalej. Na następny mecz spróbować co najlepší wynik, ale je, bardzo to boli, keď tá prehra príde praktycznie w doliczonym czasie, jeszcze k tomu z rzutu karnego. Mladý Matinia ešte sa musí veľa učiť, že v takej situácii nemôže tu na boku faulovať. To ešte všetci z ławki sme mu kričali bez faulu, bez faulu, bez faulu a z toho to tam byl praktycznie początek našeho konca. Rzut karny dva jeden.
Dziękuję.